Cześć, z nami jest Wiktor Kozyra, zwycięzca meczu z Jumping Fugitives, e, sto dziewiętnaście do osiemdziesięciu pięciu. Wiktor, jak przebiegało dzisiejsze spotkanie?
No, spotkanie zaczęło się w sumie pod nasze dyktando, no tam chyba piętnaście dwa się zaczęła pierwsza kwarta. Trochę w drugiej kwarcie zwolniliśmy, dogonili nas na sześć punktów z osiemnastowej punktowej, z osiemnastopunktowej przewagi, ale narzuciliśmy potem sportem własne tempo, no i wynik mówi sam za siebie.
Muszę się zapytać, jak to jest, jak się gra z Kormanem, gdzie gościu wszystko trafia?
No proste, podajesz mu piłkę, on rzuca, trafia, no dziesięć asyst mówi coś za, za siebie.
Właśnie, dziś, e, właśnie dzisiaj double-double, dwadzieścia pięć punktów, dziesięć asyst, do tego jeszcze pięć zbiórek, e, cztery przechwyty. Chyba nie było na ciebie, e, zawodnika, który mógłby cię zatrzymać po stronie Jumping Fugitives.
Tutaj nie było. Wjeżdż-, wjeżdżałem w strefę i o, rozchodzili się jak, jak woda.
Muszę zapytać, e, przegrana najpierw z Broken Bells dziesięcioma, później rewanż wygrany sześcioma, brakuje czterech punktów, na co liczycie tak naprawdę?
No, liczymy na potknięcie się przez dwa następne mecze po prostu Broken Bells, no i że nam się uda. No, brakło nam w ostatnim meczu tych pięciu punktów tak naprawdę, no bo jedenaście byśmy musieli, no ale co mogę poradzić, no.
Czyli rozumiem, że wciąż, e, cel to play-offy.
No myślę, że tak, no, jak najbardziej.
A później?
Nie wiem, no to później może jakieś oferty z wyższej ligi, albo może my awansujemy? Nie wiem, się okaże.
Trzy-, trzymam kciuki, Wiktor, i powodzonka.
Dzięki, dzięki.